Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na telefonie Realme Pro 12 Plus możemy ustawić odblokowanie telefonu na odcisk palca, także zapraszam do oglądania. Aby ustawić nasz odcisk palca na odblokowanie naszego telefonu, musimy przejść do ustawień. Następnie wchodzimy w bezpieczeństwo i prywatność. Wchodzimy w pierwszą opcję, którą nam się pokazuje, to jest Set a Screen Lock, lecz my wejdziemy trochę niżej. Jak widzicie, mamy odblokowywanie urządzenia na No One, czyli żadne. Klikamy, następnie wchodzimy na sam dół i mamy rozpoznanie twarzy i odcisk palca. Dajemy odcisk palca, klikamy prawą opcję, dajemy zgadzam się, kontynuuj, dajemy sobie wzór. Teraz musimy chwilę poczekać 5 sekund. Klikamy kontynuuj i teraz dajemy hasło, które było wcześniej. I teraz dajemy OK. I teraz musimy ustawić palec w miejscu, gdzie nam to pokazuje, czyli koło wtyku do ładowania. I dokładamy palec cały czas, po chwilę. Jeszcze chwila. Jak widzicie, mamy palec robiony, dajemy gotowe. Dajemy anuluj. I jak widzicie, teraz mamy odcisk palca. Włączmy teraz nasz telefon. Odpalmy go. I jak widzicie, na samym dole mamy takie kółeczko z liniami papilarnymi. Klikamy je naszym palcem, które żeśmy zeskanowali. I jak widzicie, telefon nam się odblokowuje. Także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Cześć!